Łukasz i witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj <laughs> to mi właśnie. Dzisiaj zagramy sobie zadymę. Kim, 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 kim. Bullem? One one for the bull. Come on, girl. Du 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 du. Du du du. Może Brawl. Walimy bu. Trzeba walić bu. Prosta zasada. Walimy bu, au, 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 au. Mieliśmy Karla na hita, au. Bierzemy Maxiego, au. I teraz ściągamy bu. I teraz ściągamy bu, au. Au. Teraz będzie Karl. Dobrze, dobrze, kurde. A mogłem strzelić może? Nawet? Chyba mogłem nawet strzelić. Wydaje mi się, że mogłem też strzelić. Dobra, podaj. Podaj. Dobrze. Ale nawet dobrze, że Zulta podał. Dobra, idę po obronę. Zgasić go nie mogę. XD. Wow, panie święty, kurde, panie. Kurczy felek. Gol. Au! Reszwar zdobył gola. Rozgrywka zakończona. XD. XXXD. XXXXXXD. XD. Tu, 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 tu. More Brawl. Bierzemy sobie tą bibkę. Zgasić jej nie mogę. Odchodzę w ciemny las, wolną drogę i widzę jedną tam, przy którym tracę mowę. I wracam, i wracam sobie na chatę, zapalę sobie herbatę, nie kurde żadne latę. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi i widzę panią co skradła, ona chciała być tu ze mną. Kręcić. No, can't, please, no. Nope. Nie przemyślałem, że mogę oberwać.
Ale El Primo się rodzi i ból idzie na szelkę. Ona by tak chciała być tu z bólem. Kręcić blondy, po czym... Podaj! Przecież ci kurde Czy ona jest na pierwszym levelu w ogóle? Chyba tak. Mi się wydaje, że tak. Aj, mogłem walić w to. A zgasić go nie mogę. Odchodzę w ciemny las. Oświetlam wolną drogę i widzę jedną tam, przy którym tracę mowę. I zamień, i zamień, i zamień siebie w bóla. I puka, i puka, i puka do drzwi. I pani skradła, ona by tak. Kurczę, szkoda, że nabojami nie można tego robić. Ona by tak chciała być tu ze mną. Ewan Boss strzelił gol. Wow, kurde. No. Nope. Again, no. Bierzemy ich. Ona by tak chciała być tu z El Primo. Strzelę gola, po czym liczyć Fejro. Ona by tak... Ha! Niedźwiedź by strzelił gola. No to 16 pucharków ląduje do nas. Au! Czego nikt nie jest aktywny? Jedynie Iskor. Marcel, Banana Bombix, Black Boy, Koryś. No nie, 3 pucharki do 300. 12 300 pucharki. Jak teraz to wbijemy, to jesteśmy koksami. Ludziska. O nie, mają Shelly na steperze. Trudny. Trudny meczyk. Trochę będzie. No, nie ma tak łatwo, jak mi się chciało. Ona by tak chciała tańczyć ze mną. No dlaczego, kurde, nie mogłem tego zwalić? Dawaj tę meduzę, dawaj tą meduzę. A, już myślałem, że to Jessie tam stawiła. Tylko tego, wieżyczkę. O nie, nie zajdziemy ich od dwóch stron. Muszę się podleczyć. Czekam na HP, a zgasić go i mogę.
Nie kurde, żadne lato. I puka, i puka. Dawaj! Boże, ale noob! Nie spodziewałem się, że ona może umrzeć. Wow, ale Jessie. Działko to kurde tutaj robi robot. No serio? Nie wierzę. Angry Bull. Zły ból. Nope. 560 HP tylko mi zabrałeś. Więcej ci nie dam. Dobra, mamy ich z głowy, także dobrze. Poczekam na HP, a zgasić go nie mogę. Ja w ciemny las. O, jaki chuj waliła ta Penny. Dawajcie gola, strzelaj ta. Bo was kurde zabiję. My mamy osłonę, a oni nie. I jeszcze możemy przegrać. Nubwy. Let's stay there. No nie! Dlaczego? Akurat trzy pucharki i musimy przegrać. Musimy? Musimy? Nie, nie musimy. Nie. On chyba tylko jedna na dziesiątym. Dobra, może zagramy sobie solo. Jak napiszecie w komentarzu Brawl Stars, to przypnę wam serduszko. Pierwsza skrzyneczka, pierwszy obserwujący. Dobra. Cyk, cyk. A, już myślałam, że na dwa strzał. No ja chcę soja, soja, soja. Później ją podjedziemy. Za ciemny las, świecą. Bił drogę. I widzę jedno nam, przy którym tracę mowę. Wracam i wracam i wracam sobie na chatę. Opalam sobie prostacy. Na dwa. Chyba tam była skrzynka. Nie. To by kurde Leon. Nie być z MZ. I tu będzie Leon. I takie cykleon. 4 power cubesy. Fajnie. Lol. 7 power cubesów. I zwalamy sobie w krzaki. <coughs> O, Dynamike na snajperze i na... Myślałem, że on bombę zużył. A to mową. Ale dobra. Pokampimy się trochę. Dobra, wywalamy z tych krzaków. Nie, Dynamike. I tutaj ktoś będzie. Wiedziałem. Poczekam na HP. Zgasi. Power Cube jest mój. Debil. I nikt nie będzie miał Power Cubesów. Ja będę miał Power Cube. Będę miał Power Cubesy. Dobra, drugie miejsce. Spoko. Plus 8 puszek. Dwa pucharki? Więcej. Jeden. O, Emma. Emilka. Emilka, patrz, panie święty. Poczekam na HP, a zgasić go nie mogę. A to w ciemny las. Świecą wolną drogę. Aha. Aha. O. Arek. Arek. Arek tutaj jest. Arek Prosek. Tak jak Rosa z... O. <laughs> Easy. Busy. And dog is my friend now. And dog is my friend now. Weź może Pamkę. Pam. Wow, ja nie chcę kończyć nagrywać. No.
Come to mama!
No more for the boy. Let's stop it. No to sobie gramy. Au, au, au. Au, gramy sobie z Arkiem. Jeszcze dwie rundy z Arkiem i kończymy odcinek.
Arek sobie przyjmuje środeczek. A ja idę sobie na boczek i wraca, i wraca, i wraca sobie pan na chatę. Idzim. Pomóżmy Arkowi. Przecież Arek pro tu wszystkich rozwali. No to prosek. No dobra. To te... O, panie święty. O nie. Nie. O, pokazał mi się. Mam, dobrze. No, can't please, no. Nope. Chciałoby się... Jessie? Dobra, biorę tą drużynę. Gdzie ona? Dobra, nas waliła. Cyk, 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 cyk. Cyk. No i ból nie żyje. Dziękuję za cubesa. Weź tego cubesa, Arek. A ja idę na tą Jessie. Cyk. Cyk. Dobra. Prawie żem umarł. Turret. Dobra, ale mamy 300. 12 300 mamy. Nie, możemy to przegrać, możemy to przegrać. Cyk, cyk. Dobra, plus 7. 554, już bólem nie gram. Shelly też nie gram. Co? Ja wezmę sobie... O, Bibi. Dwa pucharki brakuje. Jak ją wbiję, będzie fajnie. 550 muszę mieć. Inaczej Supercell jest nieuczciwy wobec mnie. Jak on w ogóle oberwał, jeżeli ja nie wydałem, nawet nie chciałem wydać naboja. Ciało by się, kurde, jak się nie chce. Cyk. A ja już chciałem ulta użyć. Lol.
Break out. Smack attack.
Make it up. What is there? Pyk. Pyk. Cyk. Zgasić go nie mogę. Odchodzę w rosę now. No, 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 no. Cyk. Dobrze.
No, can't, please, no. Cyk, cyk. Wybij ultem. Dobra. Nie wybiłeś? O ty. Chciałoby się. Cyk. Rozwalaj tego Mortisaka. Walonego Mortisa! Czego on ultem nie wjechał? Boże kochany. No i czego ultem nie wjechał? Tamten Mortis. Znaczy ten. No to nara, ludziska. Trzymajcie się, cześć. A ja próbuję jeszcze wbić może. I baby. Nara.